Witam wszystkich z tej strony Bednar. Dzisiaj nagrywam dla Was filmik z moimi altumami Atabapo. Jak wiecie, zakupiłem je w sierpniu u pana Romana z Martian. Są to dzikie osobniki. Posiadam na nie dokumenty. Także teraz te altumy mają między pięć a sześć miesięcy. Dość sporo od tego czasu u mnie urosły. Ładnie pobierają pokarm. Zaraz sobie je nakarmimy. Przygotowałem dla nich żywą artemię i troszeczkę mrożonej. Co nie zjedzą, to kiryski Orange Venezuela. Tym się zajmują. Również chciałbym odpowiedzieć na parę Waszych pytań, czy poprzez maila, czy telefoniczne. Skąd posiadamy ryby dzikie. Jak wiecie, co po niektórzy, współpracuję z panem Romanem z Martian. Też wszystkie moje dzikie osobniki pochodzą z tego samego źródła, co posiada pan Roman. Jakby niektórzy chcieli wiedzieć, skąd sprowadzamy ryby, to ogólnie z całego świata, ale przeważnie to z Brazylii, z Kolumbii, z Wenezueli, z Surinamu, z Afryki. Niedługo będziemy mieć dostawę z Brazylii. Różne odmiany zbrojników, kirysków. Także jak widzicie, altumy Atabapo ładnie tutaj podchodzą. Nic się im nie dzieje, nie zaobserwowałem żadnych zmian i tym podobnych rzeczy. Wiadomo, jak się gwałtownie troszeczkę podejdzie do zbiornika, jeszcze potrafią gdzieś tam się delikatnie wycofać, ale w końcu musimy zrozumieć, że to jest jednak dziki osobnik, więc u nich w tym przypadku to jest normalne zachowanie. Wiadomo, z czasem ryba się przyzwyczai do właściciela i nie będzie już tak reagować w różnych sytuacjach. Także jeśli ktoś z Was byłby zainteresowany jakimiś dzikimi rybami typu zbrojniki, pielegnica i tak dalej, to zapraszam do kontaktu poprzez O L X-a albo mailowo. Również budujemy swoją stronę internetową, ale to jak wiecie, troszeczkę trzeba czasu poświęcić na to i to wszystko ładnie dopracować. Jak możecie zaobserwować, gdzieś tam między sobą te altumy również się przeganiają. Najważniejsze, że altumy się ładnie rozwijają.
Co do parametrów w tym zbiorniku, P H tutaj jest w miarę utrzymywane stabilnie pięć i pół, temperatura dwadzieścia osiem. Wody tutaj się nie zabarwiam, robi to za mnie torf, dlatego jak widzicie nie mam tutaj w zbiorniku żadnych szyszek ani liści. Troszeczkę Wam tutaj zrobię ujęcia z bliska, jak się młodzież prezentuje. No i zaraz przejdziemy do lepszej części filmu, do zaległego naszego konkursu. Dwóch uczestników nie zgłosiło się po odbiór nagrody, więc tak jak wspominałem na wcześniejszym filmie, dzisiaj ponawiamy konkurs. Będziemy losować z dwóch zwycięzców. Do wygrania będą te same nagrody, czyli dwa kubeczki, jeden kubeczek Bednar T V, kolor będzie do wyboru i dodatkowo kubek Tropicala. Również mamy trzy pokarmy. Pierwszy pokarm żel Formuła, drugi pokarm Pro Defense i trzeci pokarm dla kirysków granulat. Więc na pewno każdemu z Was się przyda taka nagroda. Na odbiór nagrody po losowaniu będzie tylko siedem dni, także nie czekam już dwa tygodnie, trzy tygodnie, aż ktoś łaskawie zgłosi się po nagrodę, bo w końcu jakieś zasady w konkursach muszą obowiązywać i trzeba po prostu ich przestrzegać. A żeby wziąć udział, to musicie subskrybować kanał, dać lajka pod filmem. Jak chcecie, możecie udostępniać filmik, żeby więcej osób wzięło udział w konkursie. W komentarzu wpisać dopisek Tropical, bo jak pamiętacie, głównym sponsorem tego konkursu jest firma Tropical i dodatkowo od siebie dołożyłem kubeczek Bednar T V, a losowanko zrobimy dwudziestego szóstego listopada i maksymalnie do trzeciego grudnia trzeba się zgłosić po odbiór nagrody. Także z konkursem wszystko jest jasne. A teraz jeszcze najważniejsza rzecz. Udostępnię Wam parę dokumentów do wglądu, jak i również mogę zrobić kserokopię. Świadczą o tym, skąd te ryby pochodzą, jak i również kiedy odbył się transport i tak dalej. Mamy tutaj datę, poufne informacje zostały zaklejone, jakie ryby sprowadzamy, że możecie być pewni, jeśli kupujecie od nas ryby dzikie, to znaczy, że to są ryby dzikie. Także jak widzicie, wszystko jest czarne na białym. Także tak to wszystko wygląda z naszymi rybami i z ich pochodzeniem. Jakby ktoś poszukiwał jakiejś ryby z odłowu albo jakąś większą ilość, to jak najbardziej zapraszam do kontaktu z nami. A teraz, żeby nie przedłużać, dziękuję, że oglądacie, subskrybujecie, lajkujecie i komentujecie filmy. Jest na tym kanale już nas coraz więcej. Bardzo mnie to cieszy. Również wbijajcie na mojego TikToka. Wrzucamy tam różne filmy. Również będę prowadził tam różne live'y. No ale wiecie, musimy jakiś tam pułap dobić, więc jak chcecie, wbijajcie, dawajcie obserwacje. I co, żeby nie przedłużać, Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć.